Dojebiemy to nagrać dnia dwa. Masz słuchawki w uszach, to przysłuchaj się, ty fajo, pierdolnę taką piosenką. Bębenki powypadają. Wbijamy z krajem, wuda się nie tyczy, pitam. Jak przywiozłeś, to też pijesz z nami. Stary, nie bądź pizda. Otwiera bolsa, potem jeszcze biedra w międzyczasie. Padło tyle wiader, że ilości nie pamiętam. Gdzie my w ogóle jesteśmy, chłopie, w Pszowie? Co wie ten, kto powie, a nie chowie myśli w głowie. Ja idziemy na szluga, droga jest długa, do sklepu poszedłem na osiedle raz, drugi raz skucha i chuj. Pogoda piękna, słońce świeci swym promykiem, a ja składam myśli poszyte jak drobne dychę. Ha. I liter jeden, drugi, trzeci, czy połówki. Jak skończył się dostęp do wódki, to wino mów mi. Już pij, biorę fajkę, dwadzieścia zginęło. Kurwa, wróciłem do domu taki najebany. W paczce dwójka, palę, otwieram okno i w chuja nie walę stale. Jak masz problem, to mów tu i teraz w oczy pedale. Nie ma problemu, wszystkie uleciały z dymem. Ja tam veni vidi vici byłem i się napierdoliłem. Ha. Jaki zjebany flow, oho, co to jest, kurwa, ziom. Mówiąc o bombie życia, nie chciałbyś się zapytać, co chodzi mi po głowie. Pająki, skowronki, inne skurwibąki. Siadam, głowa spuszczona, do sklepu po chleb zioma leć. Jak nie będzie chleba, tu nie będzie co jeść. Zaraz będzie matka, to cześć. Zaraz będzie twoja matka, to cześć, jo. Mówiąc o bombie życia. <laughs> Mówiąc o bombie życia, do sklepu, do sklepu po chleb, zioma leć. Jak nie będzie chleba, to kurwa nie będzie co jeść. Zaraz będzie twoja matka, to cześć. Zaraz będzie twoja matka, to cześć. Cześć.